Witam Państwa. Dzisiaj pragnę przedstawić obraz jednego z najbardziej wybitnych realistów młodej Polski, Leona Wyczółkowskiego. Ten artysta urodzony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku studiował u Gersona, również znanego malarza polskiego, a także studiował w pracowni Jana Matejki. Obraz, który dzisiaj przedstawiamy, jest to pastela namalowana przez Leona Wyczółkowskiego, do której jest wystawiona opinia magister sztuki. Jest ona o tyle charakterystyczna, że jest, ym, przedstawiona jako wzór do namalowania obrazu olejnego. Cena jej jest pięć tysięcy złotych. Jak na obrazy Leona Wyczółkowskiego cena jest bardzo umiarkowana. Jest to wynikiem tego, że jest to jedynie pastela. Gdyby to był obraz olejny, to obrazy Leona Wyczółkowskiego zaczynają się od kilkudziesięciu tysięcy do nawet pół miliona. Flagowymi obrazami Wyczółkowskiego jest na przykład obraz Orka na Ukrainie. To jest flagowy obraz, który jest warty nawet milion złotych i w zasadzie jest w prywatnych zbiorach nie do dostania. Ten dzisiejszy szkic jest i tak wyjątkiem z tego właśnie względu, że obrazy Leona Wyczółkowskiego pokazują się na rynku dosyć rzadko. Nie ma ich za dużo, gdyż większość swoich dzieł sztuki przekazał do muzeów. A to, co jest w prywatnych zbiorach, ludzie nader rzadko wystawiają do sprzedaży. Także zachęcam Państwa do licytacji na cel charytatywny tego obrazu, ponieważ dzięki temu będziecie mogli pomóc ludziom chorym, którzy naprawdę Waszej pomocy potrzebują, a sami zyskacie wspaniałe dzieło sztuki, które przez całe pokolenia będzie cieszyło Was i Waszych domowników. Dziękuję.